Znowu nie śpi, sygnały erki, tylko muzę na dzielni.
Kurwa.
Nie upilnujesz tylni, taki zębem zawartość. W W A hardcore, tylko pierdol jest za darmo. Było minut manto, albo fight, albo gaz. Raz, raz, weź sobie zapnij bypass. Morda ładnie spas się, mijam długie estry. Teraz jak ćpa i pije, to jest niebezpieczny. Weź wsteczny, to wszystko cofnij.
Ja pierdykam.
Dobry żart w cenie, ale nie ma takiej opcji.
Weź coś innego pójść.
Poznać z autopsji, czy tylko w teorii. Tą płytę wciągnij, zrób doktora z socjologii.
Pójść coś innego!
Bo wpierdoliłem ciągnij zębami z dupska. Panny tu biją poliakrylami dwusta. Silikon w biustach i biegnie kurwa ślicznie.
Wasza śmierć.
Odbitnie, dziś lasery, dresy, sterydy, flipek.
Czekajcie.
Aj spierdalasz te. Co robisz te? Pozwoli uciekać.
Chciałem sprawdzić, czy nikt nie ma limit sta staminy se dał, no i wiesz co, come on. Dobra, wracamy. Pójdź dworem, tu pójdź, tu! Tędy.
A to nie film, nie? O kurwa.
Tu!
Tu. Obok pokoju.
Obok pokoju
Dem.
<laughs>
Wodę leję, wodę. Tu je, komu to ma aparat, kto ma aparat? Kurwa, nikt nie ma.
Chwilę, chwilę.
Ile?
Tak gorące jak motyle.
Jak gorące, pojebało cię.
Ni.
Kulote jak motyle.
O cholera, dobra, gonimy się z nim, kaunie. Jako staropryczka. Ty, bo ona się...
Czekaj, to ma latę?
Ej, wyprzedzono ją z prawej czy z lewej?
Nie, jest żadnej.
Nowej z prawej.
Staram się kurwa zdjęcie zrobić, ale coś mi nie idzie.
Patrz to. Niu!
Ja na cię gonię.
Patrz, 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 patrz. Niu!
<laughs> Ale kurwa zakręt. Ty.
Uwaga, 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 panowie. Robimy niu!
Nie mogę jej zdjęcia pyknąć.
Niu!
O, to jest szansa.
A nie!
<laughs>
Nie wierzę w tą grę. Ta gra jest do dupy.
Odbiję. <laughs>
Jaki debil!
Gdzie jest jego ciało? Gdzie jest jego ciało? No tu.
Leży, no patrz, stoję obok was. Siema, stoję mu na mordzie ogólnie.
<laughs> Jaki ułom.
Ja tobie na mordzie.
Jesteś ułom.
<laughs> No nie!
Weźcie, zróbcie zdjęcie tego ciała, będzie bardzo ciekawe.
Dobra, idziemy do wana, pójdźcie.
No, róbcie, róbcie zdjęcie.
Nie, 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 bawimy się.
Dobra. Życie to są chwile,
Czekaj, włączaj.
Ej, jakie macie...
chwile.
Ile wam zostało dowodów do zrobienia?
Trzeci dowód. Jeden.
Jeden.
Jaki?
I don't know.
Idę zobaczyć za was.
Włączaj to, okej.
Włącz te chwile, jak motyle.
No nie. Kurwa, to jeszcze na koniec takie...
Y, odciski palców i orby.
Włącz te chwile jak motyle, no. Dobre.
Nie kibel, tu.
Ej, musicie mieć ogólnie ten, no nie? Odpędzić ducha przy użyciu kadzidła, kiedy on was goni i sól jeszcze musicie mieć.
E, bo on łazi, ty. Konie.
Chwilę, chwilę.
O, idzie, ty.
Ej.
Kurwa, tu jest.
Ale staro kurwa.
<laughs> Ty wyprzedzamy ją tu na zakręcie w tym polu, pójdź.
Przecież ja się wyjebię, ty.
Goni nas, goni nas, pa.
Ej, chłopaki.
Przecież ja mam pecha, gość.
Teraz tędy, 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 Kamil, teraz tędy, pa, tu.
Ej.
I gonimy, lecimy.
Kamil, Kamil. Kamil Tomala. Stoję obok was i potrzebujecie soli i kadzidła ogólnie, nie? A teraz mieliście moment ogólnie, żeby ją odpędzić kadzidłem.
Spoko.
Pomału, pomału. Na kucaku.
To dalej muzykę puszczę, kurwa.
<laughs> Jaki debil. Tukej.
Koniec.
Dobra, lecimy. Niu.
Nie, lecę za wami, panowie, ja was nie opuszczam.
Niu. Niu.
Poza światem, ale jestem z wami. Lecę z wami do wana. Za to malu mierzę.
Nie.
Siema.
Niu.
Ej, sól i kadzidło, panowie.
Zamknij mordę.
A jaki trzeci dowód ma być?
Nie wiem.
No, ale odciski palców albo orby.
Niu.
A książka?
Książka ma być taka, o.
Książka nie.
Książka też może być.
Też może być, to prawda. E, chodźcie z, chodźcie z kadzidłem, ją odstraszymy.
Czemu mam wrażenie, że to jest raid?
Ja mam sól.
Walić sól. Bier kadzidło, ja mam zapalniczkę, weź kadzidło same. Idziemy.
Interimo, erimo, pare dorime, amelo, ameno, latire, dorime.
Dorime.
Możesz tak kadzidło kaś tu? Wyłącz to na chwilę.
Nie no, to ma... <laughs> Ej, moje ciało tu leży.
Kaj masz te kadzidło? Chodź tu. Trzeba się podpolić. Ty, chodź tu, chodź tu, Kamil, bo ja podpolaję. Stoń w miejscu.
Ja mam bezność, frajerzy!
<laughs>
Dobra. Jestem. Ty, Gorgonęba.
Dawajcie ją. Ja, ja idę z nią, ja idę z wam po, nia, po was.
Dobra.
Ale ona warczy, ty.
O, guga, guga. O, buga, buga, guga, luga.
Ja bym jej tak beknął, chłopie, za pleców przecież.
Spieprzony. Tylko ona na ciebie poluje.
Chytra baba z Radomia, te!
Ty, to jest ta baba, co ją hajto przejechał.
Nie, to jest chytra baba z Radomia.
<laughs>
Halo, co się stało?
Ty, ja wiem, kiero to jest baba. To jest ta baba, co ją hajto przejechał.
Kiedyście są?
No
Bo się
U góry.
stoimy.
zgubiłem.
Ej, panowie, kończycie to czy nie?
Nie.
Jak nie mamy dowodów, to jak mam to skończyć?
Dobra, pójdźcie, strzelimy w ten i lecimy.
Po prostu czemu soli nie wzięliście?
Pójdźcie.
Ale...
To jest wrajd.
Czekajcie.
Postawkaś tam sól.
Ej, to jest wrajd.
No jest.
Wiecie o tym.
No brawo. Dobra, ja do wana lecę, elo.
Tomala leca za tobą, leca, leca. Nie. Minąłem cię prawie.
Panowie, co tam?
Nie trafiłem do wana. Tomala, oni zaraz hunta będą mieć.
Już mają.
Serio?
Nie widzisz, jak mi latara mrygo?
Ja tam mogę wleźć do tego, co nie?
Nie, nie możesz.
Wchodzę do nich. Siema.
Ale ty masz wija przegłos.
No i to baba była.
<clears throat> <clears throat> Ale wijam przegłos, wam powiem.
No dobra, głosujcie na Wraitha, bo to jest Wraith.
Dobra, jadymy. Eee... <clears throat> Ja głosuję na coś innego. Jestem pewny, że to jest to.
To jest Wraith.
Nie.
Ta? A orbów nie... Kamil, były orby czy nie? Bo ty sprawdzałeś. No nie było orbów, no to sprawdzałeś.
Ale odcisków nie sprawdzaliście.
No właśnie, no i tak.
No.
O, rzeczywiście, no.
Mówiłem?